Skąd banki mają pieniądze? Oczywiście chodzi tu o te pieniądze, które umożliwiają bankom udzielanie pożyczek, kredytów. Te pieniądze, które zarabiają, to oczywiście wynikają z wszelkich opłat i oprocentowania. Ale jak bank uzyskuje te środki, żeby później je po prostu swoim klientom pożyczyć? Zacznijmy od kapitału własnego. Bank na początku istnienia musi mieć jakiś własny wkład, jakiś kapitał. Nawet nie jakiś, tylko dosyć duży. Te zasoby najczęściej pochodzą oczywiście od inwestorów, od założycieli banku. Następnie są depozyty klientów. Klientów banku, czyli środki, które wpłacamy, żeby oszczędzać. Środki te są oprocentowane, ale oczywiście zysk tych, którzy je wpłacają, oszczędzających, jest nieporównywalnie mniejszy niż to, co zyskuje bank na udzielaniu pożyczek, kredytów. No może przesadziłem, nie tak nieporównywalny, tylko zysk oszczędzających jest o wiele mniejszy. I właśnie te depozyty, te pieniądze, które wpłacamy do banku, to jest kolejna, kolejne źródło pieniędzy dla banku. Te pieniądze oczywiście są dalej pożyczane. To nie jest tak, że my je wpłacamy i one trafiają na konto, czy też leżą sobie. One po prostu pracują dla banku. Kolejna i często najważniejsza część posiadanych pieniędzy to po prostu pieniądze pożyczone od innych banków. Tak, banki pomiędzy sobą pożyczają i to w bardzo dużej skali. Oczywiście pozyskiwanie takich środków nie jest tak obciążone, nie jest tak mocno, ujmijmy to, oprocentowane, jak to, co przychodzi nam płacić zwykłym klientom, kiedy idziemy po pożyczkę czy po kredyt do banku. To jest troszkę inaczej rozwiązane. Ale po prostu bank może pożyczyć i bardzo często to robi od innego banku. Więc pieniądze banki posiadają z kilku źródeł. Tymi głównymi źródłami są właśnie pieniądze własne, pieniądze pochodzące właśnie od inwestorów, do tego depozyty klientów oszczędzających w banku oraz pieniądze uzyskane od innych banków. To właśnie dlatego banki mają możliwość pożyczania tak wysokich, dużych kwot, nie mając bardzo często realnie tak wielkich możliwości posiadania takiej ilości gotówki. Dziękuję za uwagę, zapraszam do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka. Teraz najprawdopodobniej co tydzień będzie taki odcinek o bankowości, o ekonomii, więc zapraszam. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia i usłyszenia ponownie.